Cześć, tu Sysia, witajcie na kanale Redmylips Art. Nie wiem jak wy, ale ja nigdy nie rozumiałam fenomenu denek kosmetycznych. Jak zaczynałam swoją przygodę z makijażem i oglądałam, czytałam różne blogi i pojawiały się tam posty typu denko kosmetyczne, kompletnie nie rozumiałam fenomenu <laughs> tego zjawiska, ale czasy się zmieniły i w końcu je zrozumiałam. I w dobie konsumpcjonizmu, używania, a nie zużywania kosmetyków coraz częściej po prostu wyrzuca się niewykończone kosmetyki, więc postanowiłam zrobić sobie taki challenge i zużywać, po prostu zużywać kosmetyki, aby stworzyć odcinek taki jak dzisiaj, czyli denko kolorówka. I postanowiłam podzielić ten odcinek na trzy kategorie, na trzy części. Pierwszą z nich będzie rachunek sumienia i tutaj będę pokazywała Wam produkty, które wyrzucam, ale ich z pewnych powodów nie zużyłam. Druga część to denka, czyli produkty, które zużyłam do końca i co o nich myślę. I na koniec Pan Project, czyli projekt, gdzie staram się po prostu dosięgnąć dna w różnych kosmetykach i będą to kosmetyki suche i kremowe, także zaczynajmy. I zbierałam sobie wszystkie kosmetyki do takiej szufladki, do takiego pojemniczka i zaczynamy sobie od rachunku sumienia. I zaczniemy sobie od tych dwóch kredek. Jak widać, ta jest całkiem, całkiem zużyta, więc tak naprawdę mogłabym powiedzieć, że jest to prawie denko. I są to konturówki z Golden Rose, Dream Lips Lip Liner. Kiedyś bardzo, bardzo je lubiłam i miałam ich bardzo dużo, dlatego też ciężko mi było zużyć wszystkie, no bo wiecie, po prostu miałam ich dużo. I tą sobie trzymałam do właśnie jakichś takich ciemnych pomadek, a ta była jedną z moich ulubionych brązowych i w sumie już rzadko jej używałam, ale zostawiłam ją sobie jako taki referencyjny odcień, żeby znaleźć coś podobnego. No co, bardzo, bardzo lubiłam te kredki, już je wyrzucam, bo po prostu są przeterminowane, nie chcę używać. Mam mnóstwo innych kosmetyków, więc nie muszę używać zepsutych <laughs> kosmetyków. Ta 518 bardzo, bardzo, bardzo przeze mnie lubiana. Czy kupię ponownie? Być może, bo ten odcień bardzo, bardzo mi odpowiadał. Jeżeli znajdę coś innego, może jakiejś innej firmy, być może kupię coś innego, ale ten odcień 518 bardzo, bardzo lubiłam. Kolejny rachunek sumienia to szminka z Melkiora i zobaczcie, że też nie zostało mi jej jakoś bardzo dużo. Przepiękny odcień Express Yourself, ale już widać na niej takie malutkie jakby, wiecie, nie wiem, bąbelki można powiedzieć. Nie wiem, czy będzie to widać, ale w każdym razie chodzi o to, że produkt jest już przeterminowany, więc nie chcę jej używać. Była bardzo przyjemna, odcień był przepiękny, bo taki intensywny, ale też spokojnie dało się go nosić na co dzień. Nie wiem, czy ta firma wciąż istnieje, znaczy jakby gdzieś tam niby jest cały czas, polska strona jakby nic nie postuje, więc nie wiem, czy oni istnieją cały czas, czy nie, więc jakby I don't know, nie wiem, czy kupię ponownie, no bo nie wiem, czy <laughs> istnieje. Kolejnym rachunkiem sumienia będą te kredki z Lovely i tutaj jakby już jest nie moja wina, że nie byłam ich w stanie zużyć. Już Wam pokazuję dlaczego.
Dobra, coś tam nawet napisało, ale trzeba było użyć do tego dużo, dużo siły. One mi po prostu zaschły. One mi zaschły i pierwsza, która mi zaschła, to była biała, nie wiem, kilka tygodni po otrzymaniu paczki PR-owej, bo ją otrzymałam w paczce. No i co, no i poszła do wyrzucenia i później część z Was pisała mi, że winą tego, że one zasychają, są po prostu te zatyczki, które gdzieś tam delikatnie pękają. I wtedy po prostu ta kredka wysycha. I faktycznie na każdej z nich jest jakieś takie lekkie, leciuteńkie pęknięcie, praktycznie niewidoczne. Oczywiście jak ktoś ma, może sobie zakleić taśmą klejącą, ale ja nie po to kupuję, no te dostałam, ale wiecie, o co chodzi. Nie po to kupuję taką kredkę, czy takie kredki, żebym po prostu musiała zaklejać je taśmą klejącą, żeby mi nie wyschły. Jakby rozumiem ideę tego, żeby kosmetyki były tanie, ale jeżeli opakowanie jest tak tanie, że sprawia, iż produkt się psuje, no to sorry. I jak ktoś mi mówi, że nie kupuje drogich kosmetyków, bo się płaci za opakowania, no to ja nie kupuję tanich, bo płacę za to, żeby je wyrzucić później, no. Jestem zła. <laughs> I ostatni rachunek sumienia, trochę mnie to zdziwiło, ale <laughs> jest to podkład Estée Lauder Double Wear, który już od dłuższego czasu u mnie leży nieużywany, ale chyba zostawiłam go sobie po prostu dla koloru, żebym pamiętała po prostu, jaki kolor muszę kupić. I ja go użyłam jakiś czas temu raz, jakoś mi się tak dziwnie odklejał od twarzy, później użyłam drugi raz, znów mi się jakoś tak dziwnie odklejał i po prostu zdałam sobie sprawę, że po prostu się zepsuł, mimo iż nie był jeszcze przeterminowany wedle, że tak powiem, tutaj sugestii, ale no, często jak się jeździ jako wizażysta, jeżdżę na przykład na jakieś sesje zdjęciowe, czy do klienta, wożę ze sobą kufer i wiecie, czasami się trafia na różne temperatury, czasami są to upały, czasami są to mrozy, więc te kosmetyki też czasami potrafią przez kilka godzin być na przykład w upale, więc wydaje mi się, że on po prostu się szybciej zepsuł, ale to, co wpływa na jego zepsucie szybsze moim zdaniem, to jest to opakowanie. To opakowanie to jest jeden wielki scam jak dla mnie. Zobaczcie, większość podkładów ma pompkę wygodną albo jakiś taki aplikator, którym łatwo jest wyciągnąć produkt. To oprócz tego, że tutaj więcej, przez to, że jest dostęp do powietrza, będzie szybciej się psuć, będzie więcej bakterii tutaj włazić, więcej powietrza, no to jeszcze jest super niewygodny do używania i dla samych siebie, i w pracy wizażysty, bo po prostu musimy to wylać. Czasami trzeba to otrząchnąć, żeby po prostu to wylać i wiecznie jest po prostu przez niego brudno, bo czasami się naleje za dużo, czasami za mało, nie mamy w ogóle kontroli nad tym, ile tego produktu się wylewa, więc sam sobie podkład jest przegenialny, jest fantastyczny, super trwały, na każde większe okazje rewelacja. Świetny dla skóry tłustej, skóra tłusta fantastycznie nosi ten podkład, on się fantastycznie na takiej skórze sprawdza, ale to opakowanie to jest po prostu tragedia. Ponoć można dokupić pompkę, ale jak się dokupi pompkę, to nie można wtedy zamknąć tego i też jest dupa, więc trzeba za każdym razem, gdy się chce przetransportować ten podkład, trzeba było tą pompkę wykręcać, chować ją brudną gdzieś.
Nie za taką cenę. Nie za taką cenę, bo to nie jest tani podkład, a po prostu to opakowanie jest słabe. Przechodzimy do kategorii denek i ja zacznę sobie od gąbek, <laughs> które trzymam już od bardzo, bardzo dawna. Wiecie co, trzymałam je, mimo że są takie już naprawdę, zobaczcie, zdezelowane, to pomyślałam, aby je trzymać w razie, gdy będę chciała użyć takiej gąbki na przykład do nałożenia, nie wiem, jakiejś farbki na twarz, do jakiegoś artystycznego makijażu, ale leżały kilka lat i ich nie użyłam, a w tym czasie już kolejne mi się zużyją, więc bez sensu jest je trzymać. Ta jest od Beauty Blendera, to jest taki oryginalny Beauty Blender. Kosztował mnie 8 dych. Czy warto? Nie wiem, czy warto. On mi się zużył zaraz po, już przy trzecim, wiecie, myciu, gdzieś tam mi pękła ta gąbka, nie jest jakoś lepsza, nie jest trwalsza, nie ma jakiejś innej struktury od tych takich, wiecie, po prostu znacznie tańszych, więc uważam, że nie warto kupować oryginału, jeżeli nie chcemy wydawać pieniędzy zbyt wielu na gąbeczkę, bo i tak ona po kilku, kilkunastu miesiącach jest do wyrzucenia. Czy kupię ponownie? Raczej nie, raczej będę szukała tańszych alternatyw. Tutaj mam natomiast gąbeczkę z Blended. Była spoko, porównywalna do tej, troszeczkę gładsza w strukturze. Była spoko. Była spoko. Czy kupię ponownie? Pewnie nie, bo mam po prostu mnóstwo innych, ale była ok. Zużyłam mgiełkę od Eveline. To była mgiełka utrwalająco odświeżająca z kwasem hialuronowym i bioorganicznym aloesem. I powiem Wam, że nie mam zdania na jej temat. Nie odczułam jakiejś drastycznej różnicy w wyglądzie mojej skóry po użyciu tej mgiełki. Nie... Prawda. <laughs> Nie zauważyłam jakiegoś zjawiskowego utrwalenia, wiecie, może troszeczkę tam coś robiła, ale byłoby mi szkoda kasy kupić produkt, którego jakby efektu jakoś zjawiskowo nie widzę. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Jak już bym miała kupić sobie mgiełkę, rzecz, która nie jest aż taka super potrzebna w makijażu, no to już bym wolała postawić na coś, co będzie na przykład mnie super utrwalało. A to było takie po prostu do psiukania, nie? Taki psikacz. Nie kupię ponownie. Kolejna rzecz to korektor. Tutaj się wydaje, że go wciąż jest dużo, ale wiecie co? On mi się po prostu wylał, bo tutaj są jakby takie dwie przestrzenie i po prostu jedna jakby pompowała drugą i po prostu się tak jak, no nieważne, rozlało się troszeczkę, już nie jestem w stanie tego użyć. I oczywiście usunęłam tą gąbeczkę w pewnym momencie. I to jest bardzo fajny korektor, bardzo go lubię, już go użyłam, to jest chyba moje drugie opakowanie w życiu i jestem z niego zadowolona. Ma fajne krycie, takie średnie, wręcz w kierunku do mocnego, ładne wykończenie, ani matowe, ani mocno błyszczące, takie gdzieś po środku. Oczywiście jak nie zapudrujemy sobie przestrzeni albo użyjemy w dużej ilości, no to potrafi się troszeczkę zbierać, ale jeżeli nałożymy go bardzo malutko albo troszeczkę zasetujemy jakimś pudrem pod oko, no to trzyma się bardzo ładnie.
Bardzo go lubiłam. Lubiłam go też, wiecie co, tak na szybko wrzucić sobie do kosmetyczki, na przykład na jakiś wyjazd, kiedy nie chciałam na przykład brać, wiecie, dużej kosmetyczki, podkładu, to po prostu brałam sobie ten korektor i wiecie, mogłam trochę pod oko, trochę na jakieś tam niedoskonałości sobie pyknąć i bardzo się przyjemnie go używało. Wygodne te wykręcane opakowanie jest z tego względu, że mamy jakby kontrolę nad dozowaniem tego produktu. Nie przepadałam za tą gąbką, ją można używać jak ktoś lubi, jak ktoś nie lubi, to możemy po prostu sobie wyrwać i też jest gituwa. Sama formuła korektora dla mnie jest bardzo przyjemna. Czy kupię ponownie? Jakbym nie miała innych do zużycia, to myślę, że chętnie bym do niego wróciła. Następnie zużyłam takie serum 2 w 1, to jest Lovely Cucumber, takie odżywczy primer do twarzy w 2 w 1, że on będzie i przygotowywał pod makijaż skórę i nawilżał. I dla mnie to jest znowuż taki produkt, który coś tam pewnie robi, ale ja kompletnie nie widzę, czy coś robi i gdybym miała wydać na to pieniądze, to już bym wolała zainwestować w jakiś porządny podkład, w sensie wydać te pieniądze, dołożyć sobie do podkładu, który będzie lepszy dla mojej skóry, albo do jakiegoś bardziej trwałego primera, coś co faktycznie zrobi jakąś różnicę na mojej skórze, bo to owszem, troszkę nawilżało, czułam na przykład, że skóra robiła się taka bardziej kleista, że być może lepiej się przyklejał podkład, ale ja nie widziałam jakiejś różnicy, jakiegoś rezultatu. Czy warto wydać czy kilkanaście, czy kilkadziesiąt złotych na coś, co niespecjalnie robi nam różnicę? Nie wiem, moim zdaniem nie, już bym wolała po prostu nałożyć sobie fajny krem nawilżający i na to po prostu podkład. Nie kupię ponownie raczej, na pewno. Kolejnym produktem jest primer glinkowy z Annabelle Minerals. Ja tego primera używałam sobie jako pudru wykańczającego. Jest to produkt bazujący na glince, więc robił bardzo, bardzo ładny efekt na skórze. Właśnie jak go nakładałam, żeby przypudrować moją skórę, to sprawiał wrażenie, jakby w ogóle tego pudru nie było. Ja mam na tym punkcie obsesję, nie lubię, jak puder jest mocno widoczny na skórze, więc bardzo, bardzo go z tego powodu lubiłam. Nie był to produkt idealny dla mojej skóry, bo moja skóra troszkę się przetłuszcza, świeci, więc on nie utrzymał mi super długo matu, ale właśnie delikatnie utrwalał makijaż z tym efektem, że nie było tego pudru w ogóle widać. Minus był taki, że jak pudru było, podkładu było w jakimś miejscu więcej, to on potrafiał, setując się, troszkę przyciemniać tą okolicę, na przykład, nie wiem, tam pod okiem, jak nałożyliście więcej korektora, to będzie to trochę przyciemniał, więc na to warto uważać. Czy kupię ponownie? Nie wiem, bo po prostu mam dużo produktów, ale był bardzo przyjemny. Kolejne denko to laminator do brwi z Glam Shopu, czyli takie mydełko. Tutaj zużyłam do zera, jak widać. Był to całkiem przyjemny produkt, jeżeli chodzi o jego efekt, o jego działanie, czyli po prostu utrwalenie, bo naprawdę potrafił bardzo fajnie utrwalić włoski. Można było zrobić nim efekt soap brows, takich przyklejonych do czoła włosków i trzymały się naprawdę bardzo dobrze. Minus był taki, że trzeba było ten produkt spryskiwać jakąś mgiełką czy wodą, więc jak ktoś nie miał mgiełki, no to Miał pewnie większy problem, albo trzeba było być dziś przy zlewie po prostu, żeby to zmaczać, a przy takich formułach zawsze jest tak, że raz wyjdzie nam gęstsza, raz rzadsza, raz trzeba dołożyć trochę więcej produktu, raz trochę więcej płynu, żeby po prostu tą idealną konsystencję sobie znaleźć, więc troszkę więcej zabawy przy tego typu produktach jest. To, co mi przeszkadzało, to wielkość tego słoiczka. Bo jak chciałam włożyć tam szczoteczkę, to jeżeli produktu było full, to było spoko, ale jak on już mi się kończył, zagłębiał, to nie byłam w stanie dobrze nałożyć na szczoteczkę. Musiałam te szczoteczki wyginać w takie U i dopiero wgrzebywać i trochę mnie to frustrowało, więc to opakowanie było takie, wiecie, troszeczkę nie do końca moim zdaniem, ale produkt mi nie wysechł, bo też się przy tych mydełkach to zdarza, więc to na plus. Czy kupię ponownie? Chyba nie, bo mam swojego ulubieńca w kwestii brwi i nie chce mi się już bawić po prostu z mieszaniem i tak dalej. Kolejna rzecz to maskara Louvre od Vipery. Louvre Vipera Mascara. Bardzo, bardzo fajna maskara, byłam z niej mega, mega zadowolona. Maskara z taką silikonową szczoteczką, co się rzadko u mnie zdarza, bo ja preferuję te takie woskowe szczoteczki, ale przepięknie pogrubiała rzęsy, dawała taki efekt gęstości u nasady, co ja bardzo, bardzo lubię i przede wszystkim nie odbijała się na górnej powiece, na dolnej, nie kruszyła się, bardzo ładnie się utrzymywała przez cały dzień, mimo że nie była wodoodporna. Bardzo, bardzo dobra maskara. Jest w takim moim top 5 ulubionych maskar. Czy kupię ponownie? Jak zużyję zapasy, chętnie do niej wrócę. Kolejny produkt to podkład Lancome Teint Idole Ultra Wear. Fantastyczny, kultowy podkład, bardzo, bardzo dobry, przepiękny efekt na skórze, taki leciutko pudrowy, ale cieniutko leżący, dający matowe, ale nie płaskie wykończenie, bardzo trwały, chociaż to nie jest taka formuła, wiecie, zastygająca jak na przykład Estée Lauder Double Wear, ale bardzo ładnie utrzymywał się na skórze. Ja miałam odcień 0,25, bardzo, bardzo lubiłam. Nie do końca odpowiadał mi zapach, bo jest troszeczkę taki mydlany, ale wygodna pompeczka, fajnie się dozowało, podkład jest bardzo, bardzo dobry i bardzo chętnie kiedyś do niego wrócę. Kolejny produkt to Makeup Primer and Beauty Serum 2 w jednym od Eveline Unicorn Magic Drops. I to znowuż jest właśnie takie serum jak to z Lovely, czyli coś, co będzie nam troszkę nawilżało skórę, a troszeczkę przygotowywało ją pod makijaż. I faktycznie skóra robiła się delikatnie lepka po tym produkcie, ale ja nie zauważyłam jakiegoś rewelacyjnego utrwalenia. Jeżeli chodzi o nawilżenie, ja używam bogatej pielęgnacji, więc to mi wystarczy. Nie kupię ponownie tylko po to, żeby wydać kilkanaście czy kilkadziesiąt złotych, żeby mieć czym się posmarować przed makijażem. Jakby nie widzę sensu używania tego produktu, bo nie daje jakichś spektakularnych efektów. Nie kupię na pewno. Błyszczyk z Essence Shine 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 Wet Look Lip Gloss. <gasps> Bezbarwny błyszczyk, po prostu bezbarwny błyszczyk. Był bardzo fajny, dawał efekt bardzo takiej intensywnej tafli na ustach. Nie kupię ponownie z tego względu, że mam już swoją inną ulubioną formułę i takie troszeczkę lżejsze, ta była bardzo taka ciężka, gęsta i ja generalnie, uwaga, taka ciekawostka, mam uczulenie na błyszczyki. Nie na wszystkie, ale na wiele, wiele błyszczyków i niektórych produktów do ust. No i ten noszony przez bardzo, bardzo długi czas potrafił mnie uczulać, więc raczej nie kupię ponownie, będę się trzymała moich ulubionych formuł. Następnie maskara Curl Bounce od Maybelline. Uwielbiałam efekt, jaki daje na rzęsach. Przepiękne takie zagęszczenie przy nasadzie, ładne podkręcenie rzęs, taki bardzo intensywny efekt. Świetnie mi się sprawdzała. Natomiast zauważyłam, że odbijała mi się troszeczkę w tym miejscu, co się bardzo rzadko zdarza, bo mi najczęściej odbijają się maskary tutaj, bo mam tłustą powiekę. To ta tutaj rzadziej, ale na dole częściej. Ale nie wiem, czy nie jest to wina mojego kremu pod oczy. Bo zauważyłam, że inna maskara, która kiedyś mi się nie odbijała, teraz mi się odbija, więc mam takie, wiecie, podejrzenia. Jedna z Was pisała mi, że kupiła z mojego jakby polecenia, w sensie widziała u mnie efekt i też się skusiła i u niej się nie odbijało, więc nie jestem pewna, co z tym odbijaniem do końca. Mam drugą sztukę, dostałam w paczce PR-owej, więc będę używała może jak zmienię krem, jak skończę ten, co używam aktualnie i Wam dam znać. Jeżeli Wy macie, to napiszcie, czy u Was się tutaj odbija, czy nie, bo jestem ciekawa, bo generalnie maskara ma bardzo duży potencjał i jeżeli by się nie odbijała, to chętnie kupiłabym ponownie. Zużyłam bazę pod cienie Urban Decay Eyeshadow Primer Potion. To jest jedna z lepszych baz pod cienie, jakie można sobie na rynku znaleźć. Bardzo, bardzo dobra, na bardzo długo starczała, świetnie utrzymywała cienie, podbijała ich intensywność, łatwo się blendowało na tej bazie. Jest wszystko, czego potrzebujemy od bazy, to ta baza miała. Ja oczywiście musiałam jeszcze pudrować, jeżeli chciałam bardzo trwały efekt na powiekach i żeby cały dzień się nic nie zbierało, no to jako posiadaczka tłustej powieki musiałam ją najpierw przypudrować, potem nałożyć bazę, ale to jest jakby przy każdej bazie. Nie ma bazy, której nie muszę wcześniej przygotować po prostu pudrem, wiecie, o co chodzi. Więc pomijając ten fakt, jakby bardzo, bardzo dobra baza. I ostatni produkt to Clinique Beyond Perfecting, podkład bardzo mocno kryjący, świetny podkład właśnie dla osób, które potrzebują mocniejszego krycia. Jesteśmy w stanie nią zrobić trochę maskę, jeżeli nałożymy go za dużo. Ona jest w takim kopytku, zobaczcie, w formie, o, coś tam jeszcze nawet się nabrało, w formie takiego kopytka, więc moim sposobem na ten podkład było nałożenie po prostu bogatej pielęgnacji, w sensie, żeby ona, skóra była jeszcze wciąż taka, wiecie, delikatnie gdzieś tam wilgotna na przykład od kremu i nałożenie naprawdę malutkiej ilości, gdzieś tam tylko, wiecie, kilka takich maluteńkich kropeczek, jedno, dwa kopytka i roztarcie tego i przepięknie wyrównało się koloryt skóry z bardzo malutką ilością podkładu, więc uwielbiałam pod tym kątem. Nie do końca lubię to opakowanie, bo zobaczcie, że... Czekajcie, ja złapię to chusteczką. Tu mi się O, rozkleiło, bo gdzieś ten po prostu popłynął gdzieś ten podkład delikatnie. To mi też potrafiło schodzić, teraz nie mogę tego złapać, ale no dobra, <laughs> nie będę się bawić. To wieczko też mi gdzieś tam tak schodziło, więc gdzieś troszeczkę ten podkład jakby rozklejał to opakowanie. Niemniej sama jakby forma, wiecie, tego kopytka całkiem spoko, jakby wygodnie się to nabierało, nakładało. Ja jako wizażystka też używałam czasami na klientkach, więc mogłam sobie po prostu z tego kopytka na taką, wiecie, blaszkę nałożyć, więc higienicznie też było całkiem spoko, łatwo się to dozowało. Jeżeli szukacie takiego dobrze kryjącego podkładu o takim satynowo-matowym wykończeniu, to jest bardzo, bardzo fajny. Trzeba tylko uważać z jego ilością. Bardzo chętnie wrócę do niego kiedyś ponownie. Miałam w odcieniu alabaster i będę chciała kupić sobie inny odcień, bo ten alabaster wcale nie był taki alabaster, bo był troszkę nawet ciemniejszy od mojej skóry. I przechodzimy do ostatniej kategorii, jakim jest Hit the Pan Project, czyli będę pokazywała Wam moje denka w kosmetykach, czyli nie jakby wyzerowane, zużyte kosmetyki, ale tam gdzie dosięgnęłam dna. I tutaj na przykład chciałam Wam się pochwalić tym, jak zużyłam eyeliner i chociaż tu nie ma jeszcze denka, to widać, że jest całkiem ładnie już wydłubany. Powiem Wam, że jeśli chodzi o cienie, to nie mam żadnego denka, słuchajcie, żadnego oprócz tego. To jest uwielbiana przeze mnie paleta Carnival XL Pro Palette. Tutaj widzimy, że w żółtym jest całkiem, całkiem spore denko. Mega mnie satysfakcjonuje. Żałuję tylko, że jest to jedyne denko w mojej kolekcji. Ale niektóre cienie mam całkiem ładnie pozagłębiane, więc może uda się sięgnąć dna jakiegoś innego. Na przykład ten jest całkiem ładny tutaj wgłębiony. Nie wiem, czy to widać, tam nic nie widać pewnie. <laughs> Ale taki prawdziwy denka też mam. Tutaj na przykład mogę się pochwalić denkiem w zestawie do brwi od Hean. Zobaczcie, że zużyłam całą pomadę, która była w tym kółeczku i całkiem ładne zużycie mam tutaj przy tym cieniu. Tego praktycznie nie używam, bo jest troszeczkę ciemniejszy i dla mnie już za ciemny, ale myślę, że ten jestem w stanie tutaj sobie dalej dłubać, dłubać i denkować. No i to jest mega satysfakcjonujący widok. I zostały mi trzy produkty kremowe. Tutaj róż z Bobbi Brown. On jest w cieniu 20 Raspberry i widzimy, że całkiem ładne denko mi się tutaj pojawiło. I ja te kremowe produkty zwykle nabieram szpatułką, dlatego też łatwiej mi jest jakby, wiecie, sięgnąć dna, można powiedzieć, ale to jest już całkiem go sporo. Może przy następnym odcinku będzie jeszcze większe. Tutaj całkiem nowy produkt tak naprawdę, ale też już mam denko, bo sobie tak lubię wydłubywać, jak już mówiłam, szpatułką. To jest bronzer w kremie Zimna Oliwka z Glam Shopu. Bardzo ładny odcień, taki chłodny, ale nie za siny, nie za szary, więc mi bardzo odpowiada do takiego lekkiego konturowania. Więc jak widzimy, dziurka tutaj się zrobiła. I mam również denko w bronzerze w kremie od Danessy Myricks. Tutaj sobie nabieram tak z brzegu, bo tak mi szkoda tego środka wykorzystywać, więc też szpatułką sobie wyciągam stąd. I to jest odcień Light 2, Light 2. No i widzimy, że też mam tutaj Denko. Ciekawe, czy do końca roku, tak wiecie, cały ten rządek zużyję. Zobaczymy. I kochani, to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Dajcie mi znać, jak taki odcinek Wam się podobał. Czy przypadł Wam do gustu, czy robić dalej takie serie. Jestem ciekawa, czy Was również mega satysfakcjonują takie denka w kosmetykach, bo niektórzy nie lubią i patrzą na to i wydaje mi się, że to jest takie nieestetyczne, a ja właśnie uwielbiam takie denka i mega mnie jakoś tak motywują i satysfakcjonują, jak widzę właśnie takie srebrne dno po prostu w opakowaniach. Chciałabym oczywiście robić więcej denek, ale mam tyle cieni, że ciężko jest po prostu je wyzerować, jak się za każdym razem używa innego. Ale dajcie mi znać, jak jest u Was tutaj z używaniem kosmetyków. Pochwalcie się, co ostatnio zużyliście, czy gdzieś sięgnęliście dna jakiegoś cienia, czy jakiegoś innego produktu. I bardzo dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jeżeli tęsknicie, to zaglądajcie na mój Instagram @Redmylips Art. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję koniecznie z dzwoneczkiem. I do następnego. Trzymajcie się. Pa!